I znowu kontra po koszu za Cuthbertson. Pozycji Mobley, a jeszcze odgrywa i jeszcze jedno podanie. Cuthbertson z czystej pozycji, to jest to, co w Kingu jest najlepsze. Przyjaciele sobie podają. Schenk nie zobaczył tutaj podania pod kosz. Van Vliet ścina pod obręcz i zagrał z góry. Skoczniejszy. Co to była za podanie? I Woodson trafia za trzy. Jak on go tam zobaczył? Przecież Woodson to mógł wyglądać, jakby był na ławce rezerwowej. Żołnierewicz. Pod kosz. Jeszcze jedno podanie. Michael Kaiser z góry. Do Cuthbertsona. Cuthbertson faulowany i ta piłka wpada do kosza. I Zach dzisiaj to wziął na siebie w dużym stopniu i teraz być może zamyka ten mecz.
Kto wygra mecz? Kto? Kto?